Cześć, jestem dzisiaj nad jeziorem Dzierżno Duże pod Gliwicami i powiem szczerze, że jestem <laughs> zachwycony. Nigdy po tej stronie Dzierżna nie byłem, od strony kanału Gliwickiego i jest dzisiaj cudowna pogoda, piękne słońce, błękit nieba. Ten błękit odbija się w tafli jeziora. No nie spodziewałem się, że może być tak ładnie w styczniu. Jest lekki mróz, ale taki raczej w kierunku 0 stopni, więc nie powinienem zmarznąć. Zamierzam sobie trochę połazić tutaj wzdłuż wybrzeża. Tutaj na mapie Google'a, jeżeli sobie zerkniecie, to zobaczycie informację, że tu jest plaża nudystów. Czy to jest plaża? Czy te krzaki można nazwać plażą? Nie wiem. Być może jakoś się tu wciskają pomiędzy tymi drzewkami, krzaczkami i plażują w lecie. No, dzisiaj raczej szansa na spotkanie nudysty nie wystąpi. Natomiast ja teraz schowałem się pod taką wiatką. Nie najlepszym stanie, ale można tu sobie bezpiecznie ustawić kuchenkę gazową. Zaparzę sobie herbatkę i spróbuję zrobić jakieś szybkie śniadanie, bo wziąłem parę składników, a potem pójdę wzdłuż wybrzeża do Zatoki Kormoranów, bo mamy tutaj coś takiego, jest to taka odnoga kanału Gliwickiego i tam gnieżdżą się kormorany. Kormorany nie są to ptaki specjalnie <laughs> lubiane przez rybaków i przyrodników, bo rybakom wyżerają ryby, a przyrodnikom, no i generalnie nam wszystkim niszczą drzewa, bo ich odchody są bardzo żrące, tak mówiąc w uproszczeniu, i po prostu zabijają drzewa. Nigdy tam nie byłem, widziałem parę zdjęć, parę jakichś filmików i chętnie przekonam się na własne oczy, jak to wygląda. Mam zamiar jeszcze dojść do śluzy, która tam jest jeszcze kawałek dalej.
Zrobię pętelkę i wracam. Dojście tutaj nie jest proste, bo musiałem przejść kawałek torami kolejowymi. Nie ma tutaj jakiejś takiej normalnej ścieżki dla plażowiczów czy turystów. Podejrzewam, że większość osób przychodzi z tamtej strony, bo tam gdzieś można zostawić samochód i w miarę normalnie się tutaj przedostać, aczkolwiek sam nie wiem, podejdę, to zobaczę. No, a teraz czas na śniadanko. Nudystów nie ma, ale bobry się już pojawiły. No, nie wiem co lepsze. O, tam kolejny działał. Kormoranów raczej dzisiaj nie zobaczę. Próbowałem się tam dostać przez ten wał i podejrzeć tę zatokę, ale ona jest cała zarośnięta takimi trawami, a ponadto podejrzewam, że Wszystkie kormorany wylatują w ciągu dnia w inne rejony, na inne wody, a przynajmniej gdzieś tam na początek Dzierżna, gdzie Kłodnica wpada do tego jeziora, co pokazywałem Wam w ostatnim filmie, bo tam prawdopodobnie jest cieplej, bo tam jest huta, która podejrzewam podgrzewa trochę tą wodę i tam też pewnie jest więcej ryb, tam jest w ogóle bardzo dużo ptactwa. No a tu w zatoce praktycznie żadnych ptaków nie ma, przynajmniej z tego, co udało mi się zobaczyć przez te wysokie trawy. A teraz mam dylemat, bo jestem właśnie pośród takich chaszczy i chcę się dostać w pobliże śluzy. Są tu takie wąskie ścieżynki. Idę tak trochę na czuja. Nie, albo tu, albo jeszcze tam podejść do tej zatoki. Może spróbuję. Zobaczymy, co tam będzie. Nic nie będzie. Okej, tu jest końcówka tej zatoczki. Więc w sprzyjających okolicznościach tu mógłby być jakiś dobry punkt obserwacyjny. Ale sami widzicie, że dzisiaj nie ma tu kompletnie ptactwa. Nic nie słychać, nic nie gada, nic nie ucieka. No nic. To ja idę dalej, gdzieś tam spróbuję. Już blisko, ale teren coraz trudniejszy. Okej. Jest coś. Przewał Kłodnicy. Tak się nazywa ten obiekt. Udało mi się dotrzeć do jakiegoś konkretnego miejsca.
I co? Mamy wstęp wzbroniony, a myślałem, że uda mi się obejrzeć tą śluzę Dzierżno. Ryzykować czy nie? Szkoda przejść taki kawał drogi i nie obejrzeć jednego z głównych programów tej wycieczki. Kurczę no. Na razie nikt nie wyszedł. Jak wyjdzie, to najwyżej się będę tłumaczył. No, cudownie. Dwa razy próbowałem podejść do nagrania i miałem źle skierowany mikrofon w złą stronę, więc jeszcze raz spróbuję to powtórzyć. No jak widzieliście, nikogo tam nie było, nikt nie wyszedł, do mnie nie nakrzyczał, na mnie nie nakrzyczał. Też nie miałem przez to możliwości zagadania. No może gdyby ktoś wyszedł, to udałoby mi się z kimś chwilkę porozmawiać i podpytać, czy dałoby się coś więcej zobaczyć. Muszę przyznać, że mają tam ciszę, spokój i jest tam bardzo ładnie, czysto. A mnie póki co czeka chyba powrót tą samą ścieżką, bo nie widzę tu możliwości pójścia linią brzegową jeziora, bo tu wszystko jest pozarastane. No może tu spróbuję kawałek wzdłuż tego przewału. Czy uda mi się dojść do jakiegoś brzegu, który, chociaż wątpię, bo tam znowu też było takie bagnisko jakby zalane. Będę musiał to znowu obejść, więc chyba pójdę po prostu tak samo jak tu przyszedłem. No, także wycieczka się trochę przedłuża, ale mam nadzieję, że nie żałujecie.
Zbliżam się już do mostu kolejowego, który jest początkiem i końcem dzisiejszej wycieczki, z której jestem bardzo zadowolony. Jestem przede wszystkim zaskoczony tym, że tak blisko mojego miejsca zamieszkania znajdują się miejsca tak dzikie i tak piękne widokowo. Tak jak mówiłem na początku, nigdy tu nie byłem po tej stronie Dzierżna i zawsze uważałem, że nie warto tu przyjeżdżać, bo przecież co tu może być? To jest kanał Gliwicki, gdzieś tutaj w pobliżu są zakłady przemysłowe. No co tu może być ciekawego? Okazało się, że jest pięknie, trasa jest wymagająca, trochę się zmęczyłem, ale to nic. Spędziłem kilka godzin w ciszy, w spokoju i co najważniejsze, nie spotkałem ani jednego człowieka. Naprawdę. Ani jednego. Trzymajcie się, pa!